No i dobra, króciutki odcineczek z jazdy Scramblerem po zmianie przedniej zębatki. No powiem Wam tak, pierwsze jeden, dwa, trzy, nawet czwarty bieg, bardzo fajnie się to wydłużyło. Teraz w przypadku takiego przełamania na, na łukach, czy na zakrętach, czy na skrzyżowaniach o ruchu okrężnym, wbijam dwójeczkę. Normalnie wcześniej wchodziłem na trójce, także spoko się to wydłużyło. Oczywiście prędkość maksymalna, no ja jej tutaj nie zmierzę u nas na polskich drogach, bo jest maksymalnie sto czterdzieści na autostradzie. Także do stu czterdziestu, tam, tam piątka i szóstka, ona się bardzo, bardzo długo rozbuja. Także tutaj nie liczcie, że będziecie jakoś śmigać. Poza tym to nie jest motocykl do śmigania jakichś ogromnych prędkości. Ja i tak producent wskazuje, że tu będzie jakieś, z tego co pamiętam, sto pięćdziesiąt pięć maksymalna, a ja już gdzie tam gdzieś wyleciałem za, za zachodnią granicę, to już powyżej stu sześćdziesięciu go tam rozbujałem, jak byłem na zachodzie kraju, więc jest taka możliwość. No ale tak mówię, to nie jest motocykl do zasuwania szybkiego. Fajnie tutaj chodzi na tych pierwszych trzech biegach, nawet czterech, tak jak powiedziałem. No i to dużo, bardzo dużo zmieniło w jeździe motocyklowej, przy takiej jeździe miejskiej, tak, bo, bo o to chodzi w tym motocyklu, żeby sobie pomykać miejsko, a nie tam szaleć na autostradach. Oczywiście Daniel jest Daniel, Daniel na tych motocyklach podróżuje. Dla mnie to nie ma znaczenia, czy ja jadę na Scramblerze, W S C, czy Suzuki D R C osiemset. E, uwielbiam, uwielbiam po prostu podróżować. E, ostatnio właśnie ta zimowa wyprawa miała być na Romecie, Ogarze dwieście, no ale gdzieś tam się przełamałem i stwierdziłem, że jednak z racji pierwszego wyjazdu pojadę jednak na Scramblerze. Teraz już mam przygotowanie, więc pewnie bym wskoczył na Ogara pośmigać. No, ale co do tego Scramblera, no to pff, no, chyba mogę to polecić, tą zębateczkę, nie? Fajnie to to siadło, elegancko, bez jakichś tam większych naporów. E, oczywiście ja użyłem narzędzi e, pneumatycznych, czyli tych udarowych kluczy przy odkręcaniu tej e, śruby na wałku zdawczym zębatki, ale tak mówię, jak ktoś ma więcej siły i potrafi sobie poradzić grzechotką, to i grzechotką odkręci. E, gwint jest normalnie prawy, czyli w lewo odkręcamy, w prawo zakręcamy, nie tak jak w W S C <laughs> oczywiście. No, także wrażenia są fajne. Fajne przyspieszenie się zrobiło, bo te biegi się zaczęły robić dłuższe, więc no to tu, tu, tutaj, tutaj jest plusik. Także jak jeździcie sobie Scramblerami czterysta X, to polecam wrzucić tą zębatkę, bo Bo będzie Wam się dobrze jeździć. Przede wszystkim w mieście będziecie mogli redukować do dwójki. Ja wcześniej sobie nie wyobrażam, żebym redukował w mieście do dwójki, bo mi trójka minimum wystarczyła, tak? Bo wszystkie te łuki, takie nawet zakręty dziewięćdziesiąt stopni, to spokojnie on szedł na trójce, no bo miał tam wysoko, ale teraz jest nisko i ten bieg jest dłuższy. Także to jest fajne. No nie wiem, pomyślę przy, przy jakimś przełożeniu, potem przy zmianie całego napędu, czyli łańcuch, zębatka tylnia, zębatka przednia, e, gdzieś tam o zmniejszenie e, go jeszcze e, z tyłu o ząbek. No ale tak mówię, no zobaczymy, co to będzie, jak to będzie. Na razie jeździmy, zajeżdżamy go, piętnaście tysięcy już tam przekroczone jest ponad i myślę, że e, będziemy śmigać e, dosyć mocno w tym roku. Oczywiście e, rok jest bardzo pracowity, więc nie wiem, jak to będzie, ale no, spróbujemy dojechać do tego pierwszego interwału trzydzieści dwa tysiące i, i sprawdzenie ustawienia zaworów, bo tego jestem ciekawy i na pewno tego jesteście ciekawi wy. Chciałbym Wam to pokazać w ogóle, czy jest sens e, zmieniać, znaczy regulować zawory przy trzydziestu dwóch tysiącach, bo ja słyszałem od dobrych mechaników takich angielskich, że w tych silnikach Hincleya, nawet w tych jednocylindrowcach, no to to jest tak w granicach czterdziestu pięciu tysięcy, ale zobaczymy, tak jak mówię, no to jest świeży, nie sam silnik, bo silniki, silniki Hincleya są robione od lat osiemdziesiątych, chyba połowy dokładnie, po przejęciu fabryki przez pana Hincleya, bo ta fabryka, no co by nie było, upadła. I, i one są dobre, ale tu jednocylindrowce są od niedawna te jednocylindrowce, więc tu może być różnie, także zobaczymy, testujemy, jeździmy, cioramy te motocykle i tyle. Dzisiaj mycie, czyszczenie, bo dawno nie był myty, po jeździe zimowej był czyszczony, także wszystko wyczyścimy, w polerkę zarzucimy, polerkę, no taką fajną, może nie polerkę, ale jak to się nazywa? Ja nie dawałem pasty, tylko no powiedzmy taka pasta, po, polimer, polimer dawałem na, na te części plastikowe i na bak, także zrobimy, przygotowujemy sobie fajnie, żeby był zadbany i przygotowany na dłuższe wytrzymanie, jeżeli chodzi o pogodę, chociaż słońce chyba mu nie dociera. No, ale ja to lubię dbać o motocykle. O, fajnie ta lampa dostaje. Yy, przyszła wiosna, no to jest sporo tych owadów, więc trzeba sobie zabierać płyn do mycia kasku ze sobą, tak? To, to trzeba mieć podstawę. Ale <clears throat> powiem tak, ta, ta kratka to jest średnio. Nie wiem, czy ktoś jeździł w nocy, ale ta kratka utrudnia widoczność, moim zdaniem, bo ja tą kratkę ostatnio, jak jeździłem w nocy, ściągnąłem i o wiele lepiej to światło świeci. Chociaż ja nie przepadam za światłem zimnym, ale tak jak mówię, no każdy lubi to, co chce mieć i, i tyle, nie? No, także fajna wy, wyprawa.
na testach. I tyle, no. Cioramy tego skramblelusia. Nie zastanawiamy się. Dobrze się bawimy na tych motocyklach. Ja wiem, że to maluszek, że to motorynka Triumpha. Ale ja mam fajną zabawę. O, tu już jakieś obdarcia. No. Także będzie zadbany. <laughs> No i tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was. Jak sobie coś przypomnę, to napiszę w komentarzach. No i tyle. Życzę Wam dobrej jazdy, świetnej niedzieli, każdego dobrego weekendu, szczęścia na motorze i ostrożności, bezpieczeństwa. Słuchajcie, bo to jest ważne. Kręćcie głową dookoła szyi, a będzie wszystko w porządku. Trzymajcie się. Hej!